Witam wszystkich bardzo serdecznie, ja jestem Enaeth, a to kolejny gameplay z gry CSGO. Zapraszam do oglądania. Tym razem gramy sobie skrzydłowych na najnowszej mapie, która nazywa się Guard. Jest mną dzisiaj ponownie Aniela.
Hejka.
No, dobra, to Aniela będzie kierować, a ja będę tutaj kierowany.
A ja nie wiem, ja nie znam tej mapy, ja nie wiem. Pierwszy raz gram.
Ja też jej nie znam. Namówiłaś mnie na nią, więc uważam, że umiesz na niej grać. O, coś słyszę. Coś biegnie. Tu są. Dobra, nie żyje. Po drugiej stronie jest chyba drugi. Nie. Też tam?
No też tam.
Cofnął się. Okej, ale mamy bombę, więc nie musimy ich raszować. O, wrócił się chyba.
Ja się tutaj za drzwi skitram. O, <laughs>
Dobra. Jezus, przylagowało mnie, headshot mi wpadł. <laughs> Jeszcze jakiś dźwięk mi wyrydnął coś tutaj, czy to u ciebie było?
to u mnie zaraz wyciszę to.
O nie, najgorzej, na odcinku będzie. Widzicie? Kurde, wszyscy teraz.
No już wyciszyłam.
<laughs> To nie moja wina. <laughs> No, czekaj, kupię coś, jakiś karabin może. Tylko to jest jedyny plant, jaki oni mogą splantować, więc tak słabo dla nich. Mam wrażenie.
Tak odrobinkę.
Ta mapa jest taka strasznie słaba dla Terra. Dobra, zaraz zobaczymy, co tu wyjdzie.
Boże, gdzie ja strzelałam?
Jeden czy dwóch?
<laughs>
Jeden czy dwóch było?
Jednego.
Jezus Maria! Gdzie, panie? Kurde! Musisz, Aniela, przynajmniej jednego zabijać.
Jestem biedny.
Kupić ci coś?
Dobra, jeszcze nikogo nie zabiłam.
Dawaj Glocka swojego, wymienimy się. Masz.
Dobra,
Pokaż swojego. Ej, twój nie ma skina w ogóle, ej, dobra. To...
No ja już nie żyję. Dwóch idzie.
Co ty robisz tam?
<laughs>
Jezus!
A ty co robisz?
Laga miałem. <laughs> Ja nie wiem, co tu się dzieje w tej grze, no. No, oszukują jak nic.
A mówiłam, nie odpalaj mapy, której nie znasz.
Co? Kto mówił? Ej, odpalmy najnowszą mapę, fajna jest. <laughs> Dobra, bo tutaj to już słabo idzie. Z tej strony teraz idą chyba.
Nie, idę z mojej strony.
Myślisz?
Oj, no, jeszcze się skitrał.
No chodź. Tak. O nie, zjebałem.
To ty powiedziałeś.
Nic, nic, nic. W sensie spartoczyłem. Się cofał. Ja się pytam, co to było? Ja nawet nie umiem strzelać.
Tak? To zobacz, ile ja mam tych killi, czy jak to tam się nazywa.
Nie wiem, nie patrzyłem jeszcze.
To nie patrz.
Ale chciałem powiedzieć, czekaj, sprawdzę.
<laughs> Nie patrz.
Ojej. <laughs> Chciałem powiedzieć ogólnie, że chyba otworzę konto, specjalne konto dla Enaetha o treści pomagam. Z której oni strony wychodzą?
A dla... Nie wiem, teraz właśnie nie
O, strzela coś do mnie, od tyłu mnie biorą.
<laughs>
Potrzebuję twojej pomocy.
A ja nie wiem, gdzie jestem.
Tutaj na tym respie. Tu jest dwóch.
O, w końcu kogoś zabiłam.
O, udało się.
Brawo ja.
Jest! Sukces, brawo Aniela.
<laughs>
<laughs> Kurde, sukces dla ciebie. Widzisz, udało się coś, nie coś. Musimy bardziej uważać, bo oni tak, kurde, nie wiem w sumie. Tragedia będzie, jak my będziemy wbijać. Nie wiem nawet jak tu wbijać. Dobra. Oni prawdopodobnie teraz wezmą to pod uwagę, że tam się nie udało. Ja się boję, że zginę zaraz. Widziałem jednego górą, przebieg.
Kurde, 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 uciekam.
Uważaj.
I dupa nie uciekłam.
Gdzie oni są?
Nie wiem. Nie wiem, gdzieś tam, no.
No jeden strzał brakował. Kurde. Niech to. Czemu nie zabiłeś swojego ziomeczka? Musisz, jak swojego jednego zabijesz, to ja zabiję drugiego.
Bo ty zabiłeś tego mojego akurat. <laughs> Tak.
Nieprawda. <laughs> Musisz zabić swojego ziomeczka, żebym ja mógł zabić swojego ziomeczka.
Ja się pójdę dziś skitrać, bo oni tu muszą przyjść.
Skitraj się. Ja się skitram tutaj. Jakiś fleszy był. Coś biegnie.
No ty.
Słyszę za sobą. O, a, zabił mnie ktoś. No nie, sądziłem, że mnie zobaczą z tej góry. No nie, no kurde. Wiesz,
No kurde. Dlaczego nie zabiłeś swojego?
bo ty mnie go zabiłaś. <laughs> No. Kurde. Oszukują jak nic. Ej, musi być lepszy niż ten gość tam, ten, wiesz. Oni nas jednym przewagą jednego killa ciągle pokonują. O, tu był jakiś flash u mnie. Drugi flash. Dobra, jeden zabity.
Kurde, a jeden tam gdzieś biega po drabinie. <laughs> O tutaj właśnie, no.
Dobra. Boję się. O, shit. Mam jeden hapek. Bardzo słabo. Strzelałem, czemu go nie zabiłem? Jak to?
Spudłowałeś.
Ale przecież obiłem go wcześniej. Nie wierzę w tą grę. O Boże. Dobra, teraz musimy wygrywać. To jest nasza wielka chwila, Aniela.
No.
Wiesz, jaki jest plan?
Nie.
Plan brzmi wygrać. A resztę sobie dopowiedz.
Tak.
<laughs> No i musimy teraz ich jakoś porobić, no. No to za dobrze patrzą wszędzie. Ktoś tu skacze gdzieś. A dwóch było tutaj w środku. Wiesz tam? Zabierz ich?
No patrz, nie mogę trafić. Strzelam mu w głowę.
Ja ich obiłem dwóch po 50. 50 to dla ciebie było. <laughs> Kurde.
Idę za tobą. Może mnie ochronisz.
Dobra, chodź.
Ty pierwszy zginiesz.
Nie mam pojęcia. Cykam się. Umrzyj. Pomocy.
No w końcu.
Pięknie. Oła. Ła.
Czemu nie mogę bomby podłożyć?
Bo ja mam bombę. <laughs>
A, no.
O. Dobra. Jest git. Już musimy to na szybko robić. Oni muszą być zdezorientowani. Szybka dezorientacja i oni mają szans. Ktoś tu biega. Gdzieś.
Gdzie oni są?
Na pewno nie tu.
Wiem gdzie.
Oła, strzela do mnie coś. Nie wiem, po co ja ten granat rzuciłem. Mój decoy.
Zobacz, ty masz bombę.
Kurde.
Nie podoba mi się to. Czyli z dwóch na jednego? Czy jestem do dwóch?
Mhm.
Cykam się.
Jednego troszkę mniej.
Cholera, tam jest drugi jeszcze! Niech to!
No mówiłam, że tam jest dwoje ich.
<laughs> A widziałeś, że jednego lekko biłaś i ja zabiłem tego jednego.
I że tam jest ich dwóch.
Ale gdzie to tam?
No tam właśnie, gdzie było ta mgła, czy no, ten smoke.
<laughs> Kurde. Kurde. Musimy jakoś ugrać, to nie może tak być. To się nie może tak skończyć.
No już mnie podpalają. Ciołki.
Ostrożnie. Czemu umarłaś? Pan nie miał zakładać twojej śmierci.
Bo pomyliły mi się drużyny i myślałam, że to ty stoisz na skrzynkach.
Żartujesz teraz. <laughs> Nie mów tak.
Nie, nie żartuję.
O, umarłem. <laughs>
<laughs>
Dobra, nie, ten, no.